Poranne chłodne powietrze szybko się rozwiewało, kiedy palący żar słońca nagrzewał powierzchnię drogi szybkiego ruchu. Nieprzyjemny zapach topiącego się asfaltu dostawał się do środka samochodu przez nawiew. Dwójka dzieci, 9-letni Krzyś i 11-letnia Ania, wiercili się niespokojnie na tylnym siedzeniu samochodu, nie mogąc znieść wszechogarniającego ciepła. Jedynie kilkumiesięczny Tomuś spał spokojnie pomiędzy nimi w specjalnym samochodowym łóżeczku dla niemowlaków. Pomimo włączonego nawiewu i zamontowania w bocznych szybach osłon przeciwsłonecznych, atmosfera w środku pojazdu nie była zbyt komfortowa. Wylegująca się na przednim fotelu pasażera kobieta w średnim wieku miała na głowie zimny kompres, który co chwilę zwilżała wodą z plastikowej butelki. Siedzący obok niej mężczyzna co parę sekund ściągał jedną rękę z kierownicy, żeby przetrzeć zaparowane okulary. Tato, jest zbyt ciepło, zajęczała dziewczynka. Mężczyzna, nie odwracając się, spojrzał w lusterko tak, że ich wzrok się spotkał. Wiem, aniołku, jeszcze tylko kawałek. Zaraz będziemy nad jeziorem. Dookoła jest też las, więc lada moment będzie o wiele chłodniej. Mam nadzieję, skarbie, odezwała się kobieta. Bo zaczynam się zastanawiać, czy opuszczenie Warszawy to był dobry pomysł. Mężczyzna spojrzał na żonę z ukosa. W mieście jest teraz ponad 40 stopni. Chcesz się smażyć jak frytka na patelni? Zapytał z wyrzutem. Poza tym, nie byliśmy w naszym domku nad jeziorem od wieków. Tata ma rację, w lesie będzie chłodniej, wymamrotał dziewięciolatek, lekko podnosząc głowę z oparcia. Mój chłopak, uśmiechnął się ojciec, słysząc dla odmiany jakieś słowa wsparcia. Dobrze powiedziane, synu. Już lada moment tam będziemy, powiedział radośnie, starając się przelać udawany entuzjazm na resztę rodziny. Samochód mknął drogą jeszcze kilkadziesiąt minut, aż wjechał w gęsty las. Rodzina postanowiła zatrzymać się w znajdującej się w nim przydrożnej restauracji, gdzie mogliby coś zjeść, napić się i skorzystać z toalety. Matka i dzieci usiedli przy stoliku, a ojciec, jak na głowę rodziny przystało, stanął przy ladzie z zamiarem złożenia zamówienia. Ania podbiegła do taty i zaczęła lekko szarpać go za koszulkę. Tato, możemy zjeść tutaj obiad? Proszę, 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 jęczała niecierpliwie. Nie, zjemy jak dojedziemy na miejsce. Wracaj do matki i braci, burknął stanowczo ojciec. Młoda nastolatka odwróciła się oburzona na pięcie i z grymasem na twarzy wróciła do stolika.
Wakacje z rodziną, co? Skąd ja to znam? Zagadał starszy, posiwiały właściciel restauracji, stojący za ladą. Ach, daj pan spokój. Wiecznie narzekają. Całe szczęście, że chociaż syn nie robi problemów. Ech, kobiety. Nigdy im nie dogodzisz. I tym młodym, i tym starym. I tak masz pan szczęście. U mnie wszyscy narzekają. Nawet dwójka synów. Poza tym jezioro już niedaleko. Odpoczynek dobrze panu zrobi. Wygląda pan blado, zauważył sprzedawca. Ach, upał w Warszawie potrafi wykończyć. Poza tym jesteśmy już długo w drodze, odparł mężczyzna, ścierając pot z czoła. Lepiej by było dla pana, żeby pan odzyskał siły, nim dotrze nad jezioro. Głos właściciela stał się poważniejszy. Podobno w tych okolicach grasuje dwóch seryjnych morderców. Znaleziono już ponoć kilka ciał. Nie wiem, czy to plotka, czy nie, ale gazety już nazwały ich wampirami z Mazur. Spojrzał ostrzegawczo na klienta. Lepiej więc mieć oczy z tyłu głowy. Spojrzenia klienta i sprzedawcy spotkały się na dłuższą chwilę. Stali w milczeniu przez kilka sekund, a po plecach kupującego przeszedł dreszcz. Co podać? Zapytał w końcu sprzedawca, a jego głos stał się zupełnie normalny. 4 butelki zimnej wody poproszę, wyjąkał zaniepokojony. Już podaję. Starszy mężczyzna schylił się do lodówki. Mam nadzieję, że pana nie zaniepokoiłem. Szkoda by było, jakby turyści przestali przejeżdżać ze strachu. <laughs> Dodał z lekką ironią w głosie, stawiając na ladzie butelki z wodą. Klient błyskawicznie schował je do torby. Nie, nie, nic nie szkodzi, odparł nieszczerze. Dziękuję za ostrzeżenie. Ukłonił się lekko do właściciela, po czym szybko odwrócił się w stronę rodziny i dał im sygnał, że mają wracać do samochodu. Kiedy rodzina opuszczała restaurację, ojciec spojrzał jeszcze raz ukradkiem na właściciela, który ze stoickim spokojem wciąż wlepiał w nich wzrok. Pożegnał się z nim jeszcze raz ruchem głowy i nie otrzymując odpowiedzi, wyszedł z restauracji. Właściciel sięgnął po telefon. Czemu tak pędzisz, kochanie? Zwolnij! Wzburzyła się żona i chwyciła męża za ramię. Mężczyzna lekko wyhamował samochód i odetchnął z ulgą. Ech, ten sprzedawca był jakiś dziwny. Czułem się przy nim nieswojo. To pewnie przez ten stres w pracy, pocieszyła go żona. Odpoczniesz nad jeziorem i będziesz jak nowy. Mam nadzieję, kotku. Mam nadzieję.
Wysoko w koronach drzew, pod którymi przemieszczał się samochód, na lekkim wietrze kołysały się liście gęstego mazurskiego lasu. Czyste powietrze z nad pobliskiego jeziora dostawało się do wozu przez otwarte szyby i wypełniało jego wnętrze przyjemnym chłodem i leśnym zapachem. Cała rodzina oddychała głęboko, napawając się kojącą bryzą. W końcu samochód skręcił i po chwili zatrzymał się na malutkim, prowizorycznym parkingu. Nieopodal stała mała chatka, która należała do rodziny od pokoleń. Domek był bardzo stary, ale solidna konstrukcja zdawała się być odporna na upływ czasu. W końcu jesteśmy! Krzyknęła z radością Ania i z entuzjazmem wyskoczyła z samochodu. Rodzina zaczęła się wprowadzać do drewnianego budynku. Wnętrze było ciasne, ale każdy znalazł kąt dla siebie. Kiedy przygotowania do spędzenia tutaj urlopu zakończyły się, każdy zaczął skupiać się na odpoczynku. Dzieci ochoczo pobiegły na plażę i zaczęły pluskać się w wodzie. Rodzice zaś rozłożyli się na leżakach i odpoczywali w cieniu parasola, kojeni wiejącym od wody chłodnym wiatrem. Zabawa trwała parę godzin, aż w końcu powoli zaczęło się ściemniać. Dzieci od jakiegoś czasu narzekały już na to, że wciąż są głodne, ale pogrążeni w relaksie rodzice starali się jak najbardziej odwlec moment wykonania obowiązku przygotowania obiadu. Nagle coś zaszeleściło w krzakach. Ojciec zaskoczony hałasem podniósł się gwałtownie i spojrzał w stronę lasu. Nasłuchiwał tak przez kilkanaście sekund, po czym zawołał w stronę dzieci. Krzyś, Ania, możemy już wracać do środka. Pora coś zjeść, powiedział z lekkim zaniepokojeniem, wciąż obserwując ciemny las. Chodźmy do środka, kotku. Położył rękę na ramieniu żony. Ta przytaknęła i chwilę później cała rodzina znalazła się we wnętrzu domku. Ojciec najwyraźniej nie miał jednak nastroju na gotowanie, ponieważ nieprzerwanie wyglądał przez okno, tak jakby czegoś szukał. Był przy tym bardzo przejęty. Nagle cofnął się od okna i ze strachem w oczach spojrzał na swoją rodzinę. W tym samym momencie ktoś z zewnątrz uderzył w drzwi. Wszyscy domownicy podskoczyli zaskoczeni uderzeniem. Drzwi były jednak mocne i wytrzymały siłę pierwszego ataku.
Dla waszego dobra otwierać!
Krzyknął zza drzwi znajomy głos.
Chcemy tylko porozmawiać.
Weźcie brata i schowajcie się w piwnicy, szepnął do dzieci ojciec, podając im łóżeczko z Tomusiem. Dzieci bez zadawania zbędnych pytań szybko zeskoczyły do ciasnych podziemi, zostawiając rodziców na górze i skuliły się gdzieś w rogu pokoju.
Kula z pistoletu przeszyła zamek, a drugi kopniak dokończył dzieła, otwierając drzwi. Do środka weszła trójka mężczyzn. Byli uzbrojeni w siekiery i noże, a jeden z nich miał stary pistolet z czasów II wojny światowej. Dwóch mężczyzn było młodych, w wieku od 25 do 35 lat. Trzecim, starszym jegomościem, okazał się nie kto inny, jak właściciel restauracji, w której rodzina wcześniej się zatrzymała. Tato, gdzie oni są? Od kilku tygodni nikogo nie zabiliśmy, burknął z niecierpliwością najmłodszy z agresorów. Mówiłeś, że mają chłopca, tak, tato? Mam nadzieję, że nie kłamałeś, bo mam ochotę się trochę zabawić, stwierdził drugi z szaleństwem w głosie, kręcąc nożem w jednej ręce, a drugą poprawiając bieliznę. Cisza! Warknął ojciec zwyrodnialców.
To cała pięcioosobowa rodzina. Starczy dla każdego.
Ja rezerwuję sobie niemowlaka. Mam ochotę na delikatny gulasz. <laughs> Pewnie schowali się w piwnicy. Chodźmy. Bandyci powoli zeszli po drewnianych schodach do wnętrza sutereny, gdzie zastali skuloną w rogu pomieszczenia dwójkę dzieci. Nieopodal nich leżało łóżeczko z niemowlakiem. Rozejrzeli się jeszcze dookoła, szukając rodziców, ale niewielkie pomieszczenie z dwoma małymi okienkami, przez które do środka dostawała się skąpa ilość światła, było puste. Zacznę od chłopca. Już nie wytrzymam, sapnął starszy z braci, rozpinając rozporek i zbliżając się do dzieci. Ja też nie, warknął demonicznym głosem chłopiec, podnosząc głowę. Jego oczy były niebieskie i jasno świecące, a spod zaciśniętych warg wystawały dwa ostre białe kły. Nim do mężczyzn dotarło to, co zobaczyli, przez okna do środka piwnicy wdarła się dwójka rodziców i momentalnie wbili ostre wampirze kły w szyję dwóch młodszych napastników. Sparaliżowani mężczyźni upuścili broń i zaczęli osuwać się na ziemię. Ich ojciec chciał oddać strzał z pistoletu, ale 11-letnia Ania z prędkością wiatru zbliżyła się do niego, wygięła mu rękę, po czym zgniotła pięść, łamiąc wszystkie kości. Broń upadła na ziemię, równolegle ze starszym mężczyzną. Dziewczynka pozwoliła starszemu bandycie patrzeć, jak razem z matką wysysają krew z jednego z jego synów, a ojciec z Krzysiem wykańczają drugiego z nich. Kiedy fiesta się zakończyła, mały Tomcio w koszyczku zaczął strasznie płakać. Matka podeszła do niego i przytuliła do zaplamionej krwią bluzki. Reszta rodziny wstała z nad ofiar i uśmiechnęła się szyderczo. Matka pochyliła się i położyła dziecko na podłodze. Właściciel restauracji przełknął ślinę. A ten jest dla ciebie, kochanie, powiedziała czule.